Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Światowy Dzień Kota obchodzony jest corocznie siedemnastego lutego. We Włoszech od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a w Polsce od dwa tysiące szóstego święto ma podkreślić znaczenie kotów w życiu człowieka. Ma przypominać, że należy nieść pomoc wolno żyjącym i bezdomnym zwierzętom, które miały kiedyś dom, ale go straciły, a także uwrażliwienie ludzi na często trudny koci los.
Dziś swoje święto obchodzą koty. Ziemskie anioły spowite w futro, które ratują ludzkie istoty, niosąc nadzieję na lepsze jutro. Każdy ich gest to istne czary, czuły baranek gorycz osłodzi, łapki muśnięcie przegna koszmary, mruczenie ukoi i ból złagodzi. Obecność kota życie odmienia. Wystarczy dotyk mokrego noska, a przemijają wszelkie zmartwienia i w zapomnienie odchodzi troska. I nawet gdy śnieg za oknem pruszy, a wokół kryzys, szarość i dołek, to jakby cieplej nieco na duszy, gdy czuwa nad nią koci aniołek. Kot, podobnie jak pies, to wierny przyjaciel człowieka. Od stuleci żyje z nami wspólnie pod jednym dachem, dzieli z nami złe i dobre chwile, niejednokrotnie razem z nami śpi i je to samo co my. Miłości do kotów nie zrozumie ten, kto nigdy kota w domu nie miał. To bardzo osobliwe stworzenia, które owszem chodzą własnymi ścieżkami, owszem są strasznymi indywidualistami, ale potrafią także odwdzięczyć się za okazaną im miłość. I podobnie jak jest Dzień Górnika Policjanta, Dzień Przytulania Pocałunku, Dzień Kubusia Puchatka, tak i koty mają swoje święto. Dzień siedemnastego lutego to Międzynarodowy Dzień Kota i dlatego wszystkim kocim leniuchom spóźnione, ale najszczersze życzenia. Wielu leniwych chwil w cieple domowego zapiecka. Koty są wyjątkowo czarownymi zwierzętami bez względu na rasę. Piękno i zwinność ruchów, urzekająca regularność budowy ciała, głębia i przenikliwość spojrzenia, a przede wszystkim pewna tajemniczość sposobu bycia. Wszystko to sprawia, że kot jest niezmiernie interesującym towarzyszem życia człowieka. Zwykły kot domowy, nieznanego pochodzenia i bez wybranych przez hodowcę przodków, odznacza się urodą. Wyróżniają go jedwabiście piękne i połyskujące futerko, duże, pełne wyrazu oczy, sprężystość i elegancja ruchów, wreszcie ukryta siła i temperament połączone z wdziękiem. Kochajmy koty, te rasowe i dachowe. Wystawmy pod balkon miskę mleczka i pomóżmy tym, które skazane były na zagładę. Tak jak Szyszka. Zupełnie ślepa kotka, która w normalnych warunkach nie przeżyłaby, ale dostała opiekę weterynarza, dom, miskę z karmą i, co najważniejsze, miłość. Mimo że nie ma oczu, to świetnie daje sobie radę w codziennym życiu.
This is the song, la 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 la, Elmo's song.
La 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 la, la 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 la, Elmo song.
I like it.
La la la, la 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 la.
To think he wrote this alone.
La la la, la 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 la.
Catchy.
He loves to sing la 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 la, Elmo song.
Oh, sing it.
La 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 la, la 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 la, Elmo song. He wrote the music, he wrote the words. That's Elmo's song.
Wow, that's great.
Yeah, I wish I had a song.
Yeah, well, Big Bird can share Elmo's.
How?
Well, just sing Big Bird instead of Elmo.
Great idea.
Here I go. <laughs> This is the song, la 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 la, Big Bird song.
<laughs> It works.
La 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 la, la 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 la, Big Bird song.
La la la, la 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 la.
La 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 la.
La la la, la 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 la.
La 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 la.
I love to sing, la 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 la, Big Bird song. La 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 la, la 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 la, Big Bird song. I love the music, I love the words. That's Big Bird song.